Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Rolnik Szuka. Dziś zaprezentuję dla Was siewnik easydrill H D firmy Sky Agriculture. Siewnik przeznaczony do siewu uproszczonego. Nagrywamy dziś w gospodarstwie, w którym technologie uproszczone, jakby testowane są już od prawie od dwudziestu lat i te maszyny również są tutaj testowane, poprawiane pod względem tego, żeby nadawały się jak najbardziej do uproszczeń. Jak widzimy, ogólnie maszyna właśnie bez żadnej brony uprawiającej. Kultidysk o średnicy czterystu trzydziestu milimetrów. Oczywiście nasiona docierają tutaj pneumatycznie. Co ciekawe, dwoma rurkami od dwóch głowic i dzięki temu mamy możliwość wysiewu na dwie różne głębokości. Tutaj akurat trzy zbiorniki, ale mogą być cztery. Do czterech różnych nasion. Jedna z rurek wysiewających ma możliwość regulacji głębokości, czyli tak naprawdę możemy ustalić również taką samą głębokość, ale i zupełnie inną, na mniejszą głębokość w tej chwili będziemy siać, teraz na e, większą. Należy zwrócić uwagę również na te odpowietrzniki, dzięki którym e, ciśnienie, które przesyła nasiona, jest tutaj upuszczane, a nasiono spada już grawitacyjnie, czyli nie jest tutaj wstrzeliwane w ziemię, a swobodnie spada e, na dół. Szerokości robocze to trzy, cztery, sześć oraz osiem metrów. Pod jakim względem wyróżnia się Sky? A pod tym, że możemy mieć trzy, a nawet cztery zbiorniki na nasiona. I wysiewać je oczywiście z ogromną precyzją e, za pomocą systemu pneumatycznego. Cała sekcja robocza wysiewająca e, ma tutaj jakby dwa punkty podparcia. Koło kopiujące z przodu, koło zagniatające e, z tyłu. Sekcja cała jest ruchoma. E, mamy tutaj docisk nawet do dwustu pięćdziesięciu kilogramów, e, a dzieje się to za pomocą właśnie przesunięcia całego systemu w przód lub, lub w tył, za który odpowiada siłownik, który widać od góry. Możemy mm, również pojedynczo, oddzielnie ustalać wysokość dla danej sekcji. Mamy tutaj pokrętło odpowiednie zapadki. E, odnośnie tego koła zagniatającego w przypadku wysiewu w bardzo suchych warunkach, e, no tutaj ono jest całkowicie metalowe, dodatkowo ze skosem, co pozwala dobrze docisnąć, zasypać właśnie i dobrze docisnąć, by te wschody były jak najbardziej równomierne. Uprzedzając Wasze pytania, dlaczego te talerze są takiej, a nie innej średnicy, dlaczego na przykład nie są większe, E, myśl tutaj mm, decydująca wskazuje na to, że im mniejszy dysk, tym oczywiście większe obroty tego dysku, co przekłada się na czystszy rowek, który trafia nasiono. Przy większej prędkości wszelka słoma, nieczystości, które no, gdzieś tam w tym rowku się znajdują, zostają po prostu wyciągnięte z pędem tej tarczy. Także im większe obroty, im mniejsza tarcza, tym czyściej w rowku i, i ten wysiew jest dokładniejszy na dokładniejszą głębokość. Jak widzimy tutaj cały siewnik podnosi się na podwoziu, dwa olbrzymie koła siedemset dziesięć, oś homologowana, czyli spokojnie możemy po drogach do czterdziestu kilometrów na godzinę takim zestawem pędzić. Złożenie zostaje zablokowane przez specjalne haki, więc spokojnie możemy taką prędkość osiągać. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach oczywiście podwozie podnosimy do góry i pracujemy na polu. Jeżeli jest sytuacja, gdzie mamy bardzo grząski teren, możemy się wspomóc podwoziem. Mamy do tego specjalnie przygotowane blokady na tłoczysko, czyli możemy sobie dołożyć tutaj tych elementów blokujących, dzięki czemu podwozie nie będzie się unosić do końca, lecz będzie również wspierać ten system wysiewający, będzie podpierać całą konstrukcję i system wysiewu nie ugrząźnie gdzieś w mokrym terenie. Przystępując do próby kręconej, znajdujemy się w ciągniku i teraz przechodzimy do zakładki konkretnego zbiornika. Wybieramy zbiornik pierwszy, no i musimy powiedzieć komputerowi, co będziemy siać. Powiedzmy, że będzie to ta pozycja i wybieramy ilość na hektar. Niech zostanie sto pięćdziesiąt kilogramów. No i co? I już tutaj podpowiada nam komputer, jakie ustawienia powinniśmy wprowadzić. Na skali ustawiamy osiemdziesiąt jeden. Opuszczamy dźwignię i podkładamy zbiornik na nasiona z próby kręconej. Także idziemy. Na komputerze zobaczyliśmy, że przekładnię musimy mieć w pozycję normal, czyli tak jak teraz w sumie jest. Widzimy, że ona się tutaj przełącza na drobny wysiew i tutaj właśnie na normalny. Tak więc teraz mamy pozycję odpowiednią. Co więcej, musimy ustawić na skali osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden mieliśmy, więc musimy do tego wysiewu dążyć. Także kręcimy do osiemdziesiąt jeden. Następnie odblokowujemy tutaj zawleczką, którą już odblokowałem wcześniej, i otwieramy tę dźwignię, by mieć możliwość podłożenia worka na próbę kręconą. Jesteśmy gotowi do naciśnięcia przycisku i wykonania próby.
Wieszamy na wadze i teraz wynik, który uzyskamy, wprowadzamy w komputerze w ciągniku. I wprowadzamy wartość z wagi pomniejszoną o osiemset sześćdziesiąt gram, bo tyle ważył worek, czyli osiem, jeden, dwa. Mamy wprowadzone, potwierdzamy. Zamykamy wszystko od próby kręcone i możemy ruszać, wysiewać w danej ilości kilogramów na hektar. Podobnie oczywiście wygląda to dla drugiego zbiornika. Trochę inaczej dla trzeciego, najmniejszego zbiornika, gdzie napęd jest elektryczny i tam wariator jakby zmienia wartość wysiewu. Również wprowadzamy kilogramy na hektar i troszeczkę inaczej ustawiamy kółko wysiewające, bo wybieramy po prostu z trzech kółek wysiewających, nie zmieniamy prędkości obrotowej, tylko mamy do wyboru trzy, które zobaczycie zaraz na maszynie. Tak więc pod małym zbiornikiem wygląda to zupełnie inaczej. Tak jak pokazywałem na ekranie, komputer wskaże nam po wybraniu danej rośliny, danego nasiona, jakie kółko wysiewające otworzyć. Możliwe, że każe nam otworzyć kółko A. Możliwe jest również, że będziemy proszeni o otworzenie dwóch kółek wysiewających. Również taka opcja jest możliwa wysiewu i to będzie odpowiednio daną dawkę przez nas wybraną wysiewać. Jeśli chodzi o wykonanie próby kręconej, to odchylamy ten dół, podkładamy worek i do niego, naciskając odpowiedni przycisk tutaj z boku, uruchamiamy próbę kręconą i wysiewamy, by sprawdzić, zważyć i wprowadzić do komputera, by wysiew mieć taki, jaki chcemy, a nie inny. Jeśli chodzi o spuszczanie ze zbiornika, również bardzo proste. Otwieramy tutaj, otwieramy klapkę, która spuści nam nasiona do zera. I zamykamy. Argumenty za tym, by na skrzyni nie była klapa, tylko plandeka. Przede wszystkim takie, że z obydwu stron możemy załadować, klapa by nam przeszkadzała. Po drugie, nie mamy tutaj systemu podciśnieniowego, czyli tutaj żadna nieszczelność nam tak naprawdę nie grozi, wszystko będzie działać tak jak trzeba. Odnośnie zbiorników. Główna skrzynia podzielona jest na dwie części, które łatwo możemy zmienić. Teraz mamy trzydzieści siedem siedemdziesiąt, ale po zmianie będziemy mieli czterdzieści sześćdziesiąt. Mało tego, jest to fabryczne, fabryczne ustawienie. Klient zamawiający taką maszynę może sobie odpowiednio zamówić, jakie pojemności dana część może mieć. Skrzynie oświetlone, również z czujnikami poziomu, który łatwo możemy ustawiać pod względem tego, gdzie ma wykrywać już mały stan nasion w zbiorniku. Antena na tyle zbiornika służy wyłącznie do tego, by określać prędkość, z jaką porusza się siewnik. Ciekawe jest to, że czujnik możemy sobie przestawić wyżej, wyżej, ale nawet nie musimy spuszczać nasion ze zbiornika, możemy to zrobić po prostu na pełnym zbiorniku. Zasuwa ta służy do określania, co robimy w danym momencie. Teraz mamy wysiew ogólnie nasion. Na dwójce, na tej pozycji dwa dozujemy nawozy, czyli tam jest taki dodatkowy nagarniacz, który właśnie współpracuje z nawozem, a trójka to jest po prostu całkowicie zamknięty wysyp, całkowicie zamknięty wysiew. Zapomniałbym o tym powiedzieć, a jest to bardzo ważna kwestia odnośnie spuszczania nasion z głównych zbiorników. Po złożeniu całego systemu roboczego mamy bardzo dużą przestrzeń pod siewnikiem, dzięki czemu możemy tutaj postawić nawet Big Bag, do którego spuścimy nasiona. Mamy dostęp do przycisku, więc naciskamy i spuszczamy to, co zostało w zbiorniku. Z tej perspektywy dobrze widać talerz. Widzimy, że jest oparty na łożysku bezobsługowym, nie mamy żadnej kalamitki. Tutaj e, zgarniacz, który widzimy fajnie czyści nam talerz. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Talerz ułożony pod takim kątem półtorej stopnia do ziemi, e, dzięki czemu jak najmniej wzrusza ziemię z myślą właśnie o tym uproszczonym, uproszczonym siewie. Easy Drill, tak jak mówiłem, posiada dwie głowice, od których prowadzone są przewody do już rurek wysiewających. Wysiew naprawdę dowolny. Możemy nawet w rzędach siać różne uprawy, także za jednym przejazdem różne uprawy wsiewać, na przykład naprzemiennie, jeśli mamy taką e, potrzebę. Jeśli chodzi o ścieżki technologiczne, również możemy dowolnie dostosowywać, komputer będzie myślał za nas, tak aby pasowało w każdą szerokość tak naprawdę rozsiewacza czy opryskiwacza. Cztery różne nasiona są w stanie być wysiewane do dwóch rurek na dwie różne głębokości. Bardzo dużo możliwości elektronika nam tutaj daje. Jeśli chodzi o podłączenie hydrauliki do ciągnika, no to mamy tutaj oznaczenia kolorystyczne. Dmuchawa zasilana jest hydraulicznie, podłączone między innymi od rozkładania, unoszenia osi, czy też regulacji głębokości redlic. I ciekawostka lub nieciekawostka, jak wiemy, we Francji hamulce hydrauliczne. Oczywiście mamy tutaj możliwość hamulców pneumatycznych, które w Polsce są w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu procentach wybierane.
Easydrill, czyli maszyna stworzona z myślą o uproszczeniach. Tutaj prawie od dwudziestu lat testowana ta technologia, no i wdrażana tak, aby te maszyny się sprawdzały w tym, co robią. Mam nadzieję, że materiał Was zainteresował i będziecie dalej obserwować mój kanał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, może macie jakieś pytanie. Ja na wszystkie oczywiście chętnie odpowiem. Subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!